Nadmierna prędkość zwiększa ryzyko wypadku, szczególnie w terenie zabudowanym, gdzie uczestnikami ruchu drogowego są nie tylko kierowcy. Jazda w mieście wymaga szczególnej ostrożności, zwłaszcza w miejscach o dużym natężeniu ruchu oraz tam, gdzie piesi wykazują szczególną aktywność. W konfrontacji z pojazdem ludzkie ciało nie ma żadnych szans. Dlatego niemal połowa ofiar śmiertelnych wypadków drogowych w terenie zabudowanym to rowerzyści i piesi. Podczas próby przejadę przez miasto z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tylko o dziesięć kilometrów więcej niż pozwalają przepisy. Nadmierna prędkość może być niebezpieczna dla ciebie i innych, zwłaszcza w mieście, gdzie w każdej chwili mogą zdarzyć się sytuacje, których nie będziesz miał szansy uniknąć. Pamiętaj o tym, naciskając gaz. Przyłącz się do nas. Weź udział w akcji Orlen. Bezpieczne drogi.